Odkąd tam siedzą, ten więcej trenuje. No, przydał mu się.
Myślicie, że jesteście ponad prawem, ale nie jesteście ponad moim prawem.
Nico.
Czyli Niko.
O, jak podróż, co?
Eee, ekstra była podróż.
A, a bagaże?
Eee, bagaże na pieczu.
Nasz ptaszek sprowadził sobie na pomoc braciszka. I wystąpi brat przeciwko bratu.
Czy dzisiaj go nie widziałyście? Dzisiaj!
Nie, bo dzisiaj u ciebie nie byłyśmy.
Ale u mnie go nie ma!
On miał cię zmęczyć, a my cię wykończymy.
On jest bez serca!
Hmm. Ciekawe, czemu lwi to są łyj. Tak, szefie. Przecież nie pytam, kretynie. Aha.
Ale słodkie.